Pytanie do pana Santosa. Jakie jak jest najsilniejszy, najsilniejsza strona reprezentacji Czech? Jestem przekonany, że przede wszystkim. Fakt, że reprezentacja Czech przegrała z Rosją, nic nie zmienia w nastawieniu tej reprezentacji. Są oni bardzo silni, mają bardzo szybkich graczy, i prawdą jest również, że jeżeli przyjrzymy się temu spotkaniu Rosji z Czechami, zobaczymy, że to właśnie Czesi na początku dominowali boisko. Wydaje mi się, że Czesi pokazali, w swoją mocną stronę i będzie bardzo trudno z nimi wygrać. Jestem przekonany, że musimy pamiętać o tym, jak silnym oni są przeciwnikiem. W niezależności, jakiego rodzaju jest to mod, mecz, można przegrać, wygrać albo osiągnąć remis. Zrobimy wszystko, aby zwyciężyć, ale nawet jeśli nam się nie uda, najważniejsze jest, aby przynajmniej meczu nie przegrać. I wydaje mi się, że to powtarzają wszyscy szkoleniowcy reprezentacji narodowej. Najgorszy rezultat to porażka. Trzeba go unikać każdym kosztem. Jednakże to wymaga od nas, aby od samego początku koncentrować się na wygranej. Musimy zrobić wszystko, aby wygrać ten mecz. Od, od pierwszego momentu wejścia na boisko, od, na pada, boisko, od, od kiedy pada, też zostałem pada, trenerem reprezentacji Helady, przekazuję właśnie e, ten slogan całej, całej drużynie, że musimy zrobić wszystko, aby wygrać Pytanie do pana Salwikindisa. Masz doświadczenia już e, z Czechami? W jaki sposób określiłbyś, opisał czeską piłkę nożną? Prawda jest taka, że nie mam tak dużego doświadczenia, jeżeli chodzi o Republikę Czeską. Rzeczywiście graliśmy kilka meczów w lidze europejskiej w fazie grupowej Ligi Europejskiej grałem z drużynami greckimi. Tutaj mówimy o drużynie bardzo silnej, które mają oni świetne doświadczenie w najważniejszych mistrzostwach, w najważniejszych rozgrywkach i zazwyczaj dostają się do Etapu grupowego. Mówimy tutaj o reprezentacji narodowej i o tym musimy pamiętać. Republika Czeska ma świetnych graczy, ma świetnych piłkarzy. Wielu z nich gra w bardzo ważnych rozrywk, rozgrywkach europejskich, więc musimy być bardzo ostrożni. Na całym świecie reprezentacja Helady jest znana ze swojej bardzo silnej defensywy. Ale w tym meczu z Polską, Grecją, pokazali, że świetnie mogą również atakować, a Czesi z kolei podczas meczu z Rosją pokazali, że mają pewne braki w obronie. Wydaje mi się, że musimy skoncentrować się przede wszystkim na ataku. Podczas em, ostatniego meczu pokazaliśmy świetną defensywę, ale jednocześnie udało nam się atakować w bardzo dobry sposób i na tym polega e, współczesny futbol. Musimy dobrze się bronić, a także tworzyć możliwości zdobycia. To nie udało nam się w przeciągu pierwszej połowy, ale podczas drugiej połowy graliśmy dużo lepiej. Natomiast jestem przekonany, że teraz wszyscy gracze zrozumieli, że muszą zarówno koncentrować się na ofensywie i defensywie i dzięki temu wydaje mi się, że są pewniejsi i pokażą to podczas jutrzejszego meczu.